Którego Lucyfera chodzi?
Jest tylko jeden, no nie?
To będzie bardzo skomplikowane.
Ale to jest przy dobra, to załóżmy, że to będzie ten niedobry.
A jaki jest dobry Lucyfer?
To będzie. Dobry Lucyfer to jest ten, który tutaj siedzi, bo on do piekła cię nie skaże, jak się z nim znasz.
A. A, okej.
Pewny jesteś?
Prawda? No właśnie się pytam, czy prawda.
A. Dobra.
Widzieliście kiedyś helikopter bojowy?
Nie.
Ja bym tylko do piekła tego Huberta skazał.
Stoi przed twoim domem. W sensie lata.
Hehe.
W sensie kurde spaliłem.
Dobra, mamy czas. Jeszcze mamy czas na...
Miał takie słuchaweczki, jak dobrze pamiętam, miał wąsika chyba. Mi się wydaje, ten człowiek. Na pewno miał wąsika, tak mi się kojarzy. I miał takie zielone słuchawki.
Czy ty mówisz o Prepciu?
Tarcza.
I on miał taki mikrofon tutaj. O, i tu ma...
<chuckles> Mój to powinien być upośledzony w sumie.
Okej. <laughs> Gotowe.
Przez to, że sobie szybko się nie staram.
Nie wiem, czy on miał czapkę, ale dam mu czapkę. Dobra. Chyba taki może być.
Hmm. Orety, widzę czyjąś... A widzę, to jest praca Willusia na live. Co to jest?
Dawid Jasper, dobrze wiedzieć.
Dlatego ja nie patrzę.
Gagri, gagri.
Dobra. To jest mój glamrock.
Tak. A ja dzisiaj godzinę stałem na śniegu, bo czekałem na autobus, który się spóźnił dużo.
Oczywiście jeden do jeden.
<clears throat> No.
O. What the fuck? Co to jest?
Co, ty, co to jest? Odejdź, szatanie!
Lucyfer.
Jezus Maria!
Eee.
Sorry, Lucyfer, sorry, Lucyfer, nie chodziło o ciebie.
<laughs>
Co to są za dusze nieczyste?
Come to die.
<laughs> Nie wiem, jak to inaczej popisać, ale tak może być.
Gagri, gagri, gagri. O, Willuś ma moje.
A, no to już wiem, kto dostał moje.
A nie patrzcie na live'a.
Narzekasz.
A ja muszę czat czytać.
Gagri, gagri, co?
<laughs> No, Gagri Gagri, nie znasz?
O, idealnie.
Gagri, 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 Gagri.
<laughs> Jezu.
To jest parabol, nie znam.
Nie znasz parabole? Tańczą, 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 tańczą.
Tańczą, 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 tańczą.
Tańczą.
A tego
Tańczą, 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 parabole.
Tańczą, tańczą, tań, tańczą parabole.
Parabole, parabole, ja.
dziesięć Krzysiek ze
Ale że tak na streamie się odzywać?
Ej, ale ciekawostka jest taka, że ja z Brekiem mam lepsze wspomnienia, bo ja tego człowieka widziałem i chodzę do szkoły, gdzie to nagrywali.
Ożył.
Hop, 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 hop.
Brek dla mnie to jest, wiecie, taka legenda miasta Żyrardów.
Ej, Willuś, pamiętasz, na zo- pamiętasz taki serwer w S L U Zone Roleplay?
No.
Ty wiesz, że parę osób z ich serwera Discord cię zna?
Wow.
O yo, co jest?
To znany jesteś.
Tylko że uważają cię za cholerę jedną.
Powszechnie.
A.
I są po stronie Kartoflixa, więc no cóż, plusy i minusy.
Ale go znają.
Wiecie.
To zawsze coś.
A, ale go znają.
Warto być znanym.
O, dobra.
Dobra, zaczynamy.
Ej, nie ma lektora chyba.
Okej, zaczynamy.
Plan.
Glamrock.
O nie.
Dobra, o nie, o nie, o nie.
Lektor.
O nie, o nie!
O nie.
<laughs>
Co, czy, co mu się stało z rękami?
Nie mogę.
Bo to miały wyjść mięśnie.
Kurde bele.
O, moje, <laughs> moje ulubione.
Ja nie mogę.
Plenic dziesięć, Elegla FIFA.
Plenicy dla...
<laughs>
MONSTI?
William Mimosny.
MONSTI mają bekę z porażonego Huberta.
O Jezu.
<laughs>
<laughs> Ja się przeraziłem.
Parabola razi prąd.
Bad ending.
Parabole tańczą, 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 tańczą.
Tańczą, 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 tańczą.
Ja nie mogę, co to jest?
Co? Gdzie tu jest parabol?
Nie wiem.
I ten Lukati.
Diszko.
Jaki parabol?
Hub, to jest hub.
Ja nic nie wiem. <laughs>
Co jest?
To jest Hubert, nie parabol.
Pilot. Lucifer. O nie.
Patera.
O nie.
Boję się. O Boże.
O Boże, co to jest?
O Boże. O, o Boże.
Co to jest?
<laughs>
O nie.
Nie.
No nie, no co to jest?
Ja nie mogę.
Jezus. Lucyfer podczas pobytu w piekle. O, i teraz będzie mój.
Jezu.
<laughs> Ja najgorszy po prostu zrobiłem.
Nie no, nie jest tak źle.
Hubert.
Generuje
Elektryczność.
Ja nie
elektryczność.
O nie, to jest to.
mogę.
<laughs> Bziu.
Bziu.
O nie, chyba wiem, co tu będzie.
<laughs> Jaka dziwna patelnia robi bziu.
Dziwna postać robi bziu.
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 Ja się ruszę.
Torpeda.
Torpeda.
Torpeda. Od Huberta do torpedy.
Co jest?
Nie mogę.
Aha.
Ewolucja, ewolucja.
To jest?
To się nazywa Evolution.
Evolution.
Hub sto dziesięć to nie FNAF-tuber.
Jak to?
Ale ja nagrywam <laughs> FNAF, nie.
O nie! A tutaj tak źle wyszło.
O nie!
Co to jest?
Jest!
Stół. Stół.
A to Glamour robi tu.
Glamour, o której myślała.
Dobra.
Mafia Guy. To jest grane.
Mafia. Pabianicka mafia.
Pamiętajcie, stół jest najlepszy.
Dawid Jasper robi gagri gagri.
Gagri, gagri.
<laughs>
Live.
Czy taki Hitler trochę.
Gagri, gagri, gagri.
No nie. O nie, teraz będzie mój.
Od kiedy Dawid Jasper ma wąsa?
Jesus.
Znaczy miał, ale już nie ma.
What the fuck?
Gagri, gagri, gagri.
O nie!
Nie wiem, po utracie suba.
Nie no, to...
<laughs> Bez kitu.
Co?
Nie, sztuks.
To są cyce czy ręce?
To są ręce.
Ręce.
Gdzie William?
O, Kwantem, cześć Kwantem. Przepustowość na streamie, wait.
Boże, ja z tego będę funny moment robić prawdopodobnie.
Jakie funny moments.
Ile, ile ty już filmów będziesz robić z tych streamów?
Nie wiem.
Okej.
Tyle, ile wyświetlenia pozwolą.
Jesus, co ja dostałem?
Co to jest? Czemu komuś matka zżera syna?
Ca
To jest.
Wiele pytań można zadać, ale nigdy czemu to dinozaur. A jednak!
Czemu to jest dużo stickmanów? Nie rozumiem.
No bo ludziom nie chce się rysować całości.
No. Ile można robić?
To jest ostatnie.
Co ja stworzyłem, to sam nie wiem.
No chyba.
Ja też. Mi...
Okej, ostatni, ostatni rysunek.
Wow.
A nie, jednak nie.
Dobra.
A jednak tak. A
Oczywiście, że
Albo nie, mam jeszcze pomysł.
jednak nie. A jednak tak.
Brązowa postać, brązowa postać będzie wam się śniła w nocy.
Co?
Nieważne.
What the fuck?
Zobaczysz.
Zaczyna się.
Lecimy, lecimy.
Już się boję.
Let's go, let's go.
jedenaście osób na streamie.
O, nice.
Włamłok. Czemu on ma mięśnie takie na plecach?
Hip, hip co? Hipokryzja?
Ghost? Ghost nam grał?
Ja to z piwem.
A są z piwem.
What the...
O kurde, Ghost nam grał. Ale ten oryginalny?
O, bojowe zadanie. O nie.
O, każdy musi z nami grać.
A nie mogę!
Gdzie jest wąs? Where wąs? No wąsy.
Jezu.
<laughs> Jakim cudem
Jezu.
<laughs>
z kartona powstało coś takiego?
Co to za ewolucja? A więc to jest to bojowe zadanie.
Jesus.
Pierdziele.
O, Milionek to był.
W piekle zmienił się w
A?
No.
szatana.
Ej, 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 ej. To trzeba pobrać.
Gartic.
Czekaj.
Ja pierdzielę.
Jezu.
Zapisuję.
Nie, ja to muszę akurat pobrać, bo to legendarne jest.
Pobierzcie sobie to, bo to jest akurat fajne.
Właśnie to jest najlepsze. Słuchajcie, ja, ja kiedyś yy, miałem sytuację, że grałem z czwórką moich kolegów i scena z Titanica zamieniła się w top dziesięć walk anime.
Wow.
<laughs>
Dobra, MONSTI.
Dosłownie dwóch gości z mieczami, z mieczami w powietrzu.
Sub. No dobra, sub. Co złego może się stać?
Co złego może się stać?
<laughs>
Nie pamiętam, żeby coś takiego było, więc się boję.
Boję się.
A dobra, już wiem.
O rety, o kurde.
A dobra, wszystko jasne.
To się, to się robi niebezpiecznie.
Ja nie mogę, nie.
O nie, już pamiętam teraz, co będzie dalej.
Ale to moja opinia.
O nie!
A teraz. Pan tą
Ja chyba wiem, co.
Kretyn.
sztuczkę.
Kretyn.
Katon, Katon robi
No nie!
Nie.
po comeback. <laughs> Robi comeback. O nie!
Jakim cudem ja z kupowania suba doszło do
O Jezu, o Jezu, o Jezu.
Jaki zwrot akcji!
samobójstwa?
O nie, on jednak przeżył.
Właśnie.
Co tu się dzieje? Jak przeszli...
Zaczęło się od sub. Zaczęło się od sub.
Przeszliśmy od suba.
Kończy na samobójstwie.
Ktoś chciał po prostu mieć suba, a tutaj życie nie
O, dobra.
O chwila.
Teraz moje, lecimy.
potoczyło się tak jak myślał.
Jestem ciekawy waszej kreatywności.
Co to było?
Boję się. Tak szczerze.
Boże.
<laughs>
<laughs> Hubert. Pa...
O Boże, o
Porno?
O Jezu.
Boże.
Będę musiał to pobrać.
Co to jest?
Co jest?
Co to jest?
Co to magia L G B T?
O nie, teraz by... O nie, już pamiętam. Już wiem, co to.
Nie, miałem nadzieję na taką fajną...
Jesus.
O nie, już wiem, co to będzie.
Ten...
O
Miałem nadzieję na tak...
La.
nie, o nie.
<laughs> Ja nie mogę. Miałem nadzieję na taką fajną scenę z łodzią podwodną.
A, no tak to się w to przekształciło.
Ja nie mogę, co to jest?
Teraz rozumiem. Dobra. Teraz już wszystko rozumiem.
Ja tego nie rozumiem.
To mnie...
<laughs>
Jak to się stało?
Właśnie.
O.
William T V.
Udało mi się zapisać.
A co? Karolina?
Karolina.
<laughs>
Co to jest?
A, a...
A.
Płąd robi bzz.
A.
William przenosi się między wymiarami na rysunku Ilusia.
Kurna, zje, zje, mami long legs, co?
Mamy
<laughs> Czemu?
Jesus, co to jest?
What?
Co to jest? Co to jest?
Co wy mi zrobiliście? Co to jest?
Co to jest? Co wy, co wy wyprawiacie?
Boże święty, co to jest?
Iluś, idziemy za daleko.
Zostałeś pociśnięty.
Jezus Maria.
Ja się nie ruszę.
O nie, o nie, już wiem, co jest, będzie dalej. Już wiem, co będzie dalej.
Pozdrawiam Jedi. Śmierć w... Co? Ja pierdzielę!
Śmierć głównie. Jak do tego doszło, nie wiem.
A zaczęło się od zwykłego prądziku.
O nie, o, teraz mój, teraz mój.
Typowy dzień Willema T V, siema.
O, dobra, lecimy.
Siema. Zobaczmy, co z tego wyniknie.
Nie ma.
Piękne.
Nie!
Jezu.
Zatrzasnął się.
Nie, sprężynuję się.
<laughs>
<laughs>
William się sprężynuje.
W wannie.
Ja pierdzielę.
Jezu.
To nie wygląda, jakby mu stała ręka.
O nie, ja to przy...
Czemu zielony?
A
O nie, dobra, ja to...
Ja pierdzielę!
to to byłem ja.
Ej, nie, rzeczywiście ta ręka tak dziwnie
Zmienił.
Please.
przypomina pewnego austriackiego malarza.
O nie, dobra, go back, go back, go back, go back.
A.
Ta ręka jest trochę za nisko.
Szczepan.
Szczepan. Ewolucja.
Ja nie mogę.
<laughs>
Red, ja, ja tylko chciałem, żeby William nie był na mnie zły.
Jak do tego doszło? Jak do tego doszło?
O, dobra, mamy Roka.
Teraz będzie Erok, jestem ciekawy.
Okej, teraz Ero.
Co ja, co ja zrobiłem?
Czekaj.
Co ja zrobiłem? Ej, bo ja nie pamiętam już.
Ty zrobiłeś
Zapiszcie.
Ja mam zapisane.
ewolucję.
Dobra.
To było piękne.
Dobra, dalej, go.
Znaczy nie, mi chodzi, co ja pierwszy narysowałem.
Zobaczmy.
A dobra.
Parabole
Parabole
O nie, mój
tęczą.
tańczą.
rysunek! O nie.
Co jest?
<laughs> Trzy,
Jak?
A nie mogę,
dwa,
O nie.
nie!
jeden. <laughs>
Zaczęło się od parabola.
Explode.
O, to będzie low kick.
Zaczęło się od parabola. Gdzie jest parabol?
Daj Williamowi,
Gdzie
To była
daj Williamowi
jest par...
ręka, Willusiu, jak co?
narysować.
MONSTI. Orety, co tu się dzieje?
Nie mogę.
No parabole.
Jezu. Parabole moment.
Podoba mi się zamalowanie tego...
Ale gdzie jest...
Tego pia... To...
Dało.
<laughs>
O nie, to jest od tego, od tego, kurde.
Ja nie mogę.
O Boże.
Tutaj się nowy wszechświat kształtuje.
O, Skyblock.
Nowe życie się tworzy.
Czekaj, to Skyblock czy twarz?
Boże, to miał być
Co ja... A to Willuś.
Tu jest
kutas.
No, dwie nowe osoby są w poczekalni.
kartoflic.
Jezu.
Co się stało z moim parabolem? William.
Darecki jeden dwa trzy napisał Hey Willy.
Aha.
O
Co?
Napisał
nie.
A.
Lucyfier?
Siema, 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 siema.
A to ja narysowałem.
No i to wyszło troszeczkę za daleko, dlatego stwierdziłem.
Może zmień ekran.
Co autor miał na myśli?
Nie mogę.
O nie, ja to pamiętam. A nie, dobra, to nie było chyba takie złe. Z tego co pamiętam.
Pilot, bardzo się postarałeś.
No co, no zobaczyła stop, to idzie w drugą stronę. Boże, co tu jest?
Nawet tako nie dokończyłeś.
Co to?
O, co znowu?
<laughs> Mutant.
No
Ja nie mogę.
<laughs>
Tajny agent.
Ej, czemu, czemu jak patrzę na tego, na ten rysunek Eroka, to mi się tak kojarzy Henry Stickman?
Nie wiem. Ale on wygląda jak agent zero zero siedem.
No dokładnie.
O nie, to spisał.
Tak było.
Zero killi, zero asyst, siedem śmierci.
Czas na Lemon Carda. O nie.
Ja nie mogę.
Nie.
O nie, to jest to.
Przypomnę, o nie, o nie.
Poważne złamanie kręgu.
To idzie za daleko.
Nie mogę.
Poszedłem za daleko.
<laughs>
O!
<laughs> Jezu.
Jestem słyszę.
I tutaj ja się bardzo postarałem.
Aha.
<laughs>
O mój Boże.
Pierdziele.
Nie.
On, wy-, on wygląda tak potężnie.
Jezu. Jakie to jest złe.
Co to jest za crossover?
Czemu tu jest świnka Peppa?
Boże.
Jezus!
Ja...
Nie no, jeszcze lepiej.
Jeb, jakiej lepę sprzedał.
What the...
<laughs> Zmie- ewolucja.
Ja to zawiduję.
Okej, ostatni.
Zapisz, zapisuj.
Ostatni to Omionek. Boję się.
No, co?
Ja też się boję.
Ja też.
Boję się, co Omionek dał.
No, Omionek dawaj.
Jak macie V R, co jest?
O nie.
O dobra, ja to pamiętam, pamiętam.
O nie.
Jestem ciekawy, co...
Zaczynam się bać.
Uff.
Ja tego nie pamiętam.
Pif. Orety.
Czy patrzę połamało?
O nie!
O nie!
O nie, te, o nie, ja już pamiętam.
Źle, źle narysowali.
Swastykę się rysuje inaczej!
O nie, ja już pamiętam. Ja już pamiętam.
Eee, źle narysowali, to jest...
Windows.
No Windows właśnie!
On jest martwy.
Wcześniej mówi, że jest dobrze.
Stop.
Ten ludzik dalej cię prześladuje.
<laughs> Ej, dosłownie on się ciągnie przez cały ten.
O Jezu, to jest to.
Co?
Co jest?
To jest.
Puste.
Puste. Mhm. Bardzo kreatywne.
Kreatywny level sto.
O Jezu.
Nie mogę.
Co to jest grane?
To jest Zeus.
Gościu się zamienił w Zeusa.
To by nic nie dało, nie dałoby <laughs> nic.